Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś tak bardziej w kolejnym odcinku Strefy Beki. Ja jestem FFlynn, no i dzisiaj jestem narratorem, ponieważ inni zostali, że tak powiem, zwolnieni przeze mnie. Okej, no teraz może tak bez zbędnego pieprzenia. Przejdźmy może do małego nawiązania do poprzedniego odcinka, gdzie graliśmy w MTA. Chcę udostępnić teraz klipy, które nie zostały opublikowane, a w tym odcinku zaraz zostaną, tak więc zapraszam do oglądania.
XD.
<laughs> Co to się odwala, nie?
Ej, jesteście ciekawi może, jak tu sobie poradzi AT400?
Wolę nie wiedzieć.
Okej.
Ło, ale poleciałem.
Odjedź, odjedź, odjedź tu.
<laughs> Ty no, tego to ja się nie spodziewałem.
O kurde. Co na górze jest?
Ty jaka osoba zajebista.
To może być reklama, dobra.
Zarąbista reklama. Dobra.
Będzie fajnie, oglądajcie.
<laughs> To może być zarąbiste.
O, i zamiast głów to takiej głowy świniaka, nie?
No to czyli w Big Smoke'u nic nie będziesz musiał zmieniać.
No w sumie. <laughs>
<laughs>
A u mnie to... A moja głowa to będzie taki spoko ziomek, taki wiesz, thug life i w ogóle, nie?
No, papierosek, okularki i tego typu sprawy.
A reszta to będzie świnia i Big Smoke. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, wy chyba chcecie mnie utuczyć, wrzucając te filmy.
A co? <laughs>
Kurwa, po paczce chipsów na jeden film. Finasz wrzuca swoją ocenę. Ty jutro poradnik. <laughs> Co to by kurwa było, ej.
Normalnie zwariowany.
Człowieku. <laughs>
No to za niedługo będziesz musiał całe zamówienie Big Smoke'a zamówić.
Więcej nawet. <laughs> Nawet grubiej. Cały kurwa McDonald's wykupić.
No tak. No w sumie racja.
Jezu! Prawie byłem na tej rurze.
A ja jestem.
Noż kurwa.
Dobra, to ja robię osobny folder na to, nie?
O, dobra. A dobra, jetpacka użyję.
Okej, no teraz kolejne klipy, tym razem tak bardziej z GTA 3, ponieważ tam występowały różne wpadki, między innymi też uciszania Seba Suczana, tak więc również zapraszam.
A ten na balkonie czeka na mnie.
Seba, czy ty mógłbyś się kurde zamknąć tak do jasnej cholery?
No, takie małe sumy.
Jak ty kurde jedziesz normalnie, ty baranie jeden. Tak, spierdzielaj. O, no i pięknie. No nie gadać kurde, no nie, no. Co jest? Spoko, żyję. Żyję. Bo już wolałbym, nie wiem. No ciszej tam, baranie.
Kogo nazywasz baranie?
Ciebie, bo kurde nagrywam filmik, a ty mi przeszkadzasz. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj Sentinela w końcu tutaj. No jest Sentinel! A teraz coś, czego w strefie beki nie było, czyli Garry's Mod, no i w roli oczywiście nasz CJ.
No to gdzie jesteś? Chodź na kręgle.
Chwila.
Ja jestem w pociągu.
Widzę was. Cześć, Cwele.
Ale nie, nie rób nic.
O Jezus, sorry. A, sorry, myślałem, że to Fineasz.
Mnie nie znajdziesz, ja jestem w pociągu.
Masz małego.
Ta? Co ty nie powiesz?
No. Gdzie ten, wiesz, tam gdzie ten Half-Life był.
Ale ty oczywiście spierdzielasz mnie stąd.
Gdzie Half-Life?
Drzwi już tu nawet otwieram, kurde, wypad.
Co? Nie, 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 nie.
A gdzie był ten Half-Life?
To jest mój dom.
Nie.
Ja go przejąłem pierwszy.
Co z tego, ale to nie znaczy, że ja nie mogę tu być. Ale fajne!
A gdzie był ten Half-Life?
To zabij się!
No kurde, no odpierdzielcie się ode mnie. Co ty pedał jesteś, czy co? Okej, na tym strefę beki kończymy. Sorki, że tak mało materiałów i że tak krótko, no ale wiecie, wakacje są, więc uzbiera się na pewno więcej materiałów przez wakacje i strefa beki będzie dłuższa. Tak więc nie przedłużając, dzięki za oglądanie oraz słuchanie. Jeżeli strefa beki się spodobała, koniecznie wstawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, no to wstawiajcie łapkę w dół, wstawcie miłe komentarze, negatywne usuwam, subskrybujcie kanał po więcej, zostawcie dzwoneczek, byście na bieżąco byli, wbijajcie na Discorda oraz donejcikami wspomóżcie, do których link macie w opisie. To by było na tyle. Ja się już żegnam, odmeldowuję. Na razie.